W ciągu ostatnich dziewięćdziesięciu dni poznałeś trzynaście nawyków, które omawiam codziennie od ponad ośmiuset dni w klubie pięć pięć pięć. Czy znajomość tych nawyków zmieni twoje życie na lepsze? Nie sądzę. Co musi nastąpić, żeby te nawyki odegrały w twoim życiu ogromną rolę, o tym opowiem ci już za chwilę. Cześć, mam na imię Fryderyk i codziennie, codziennie o godzinie piątej pięćdziesiąt pięć w klubie pięć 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 budzę tysiące ludzi do tego, aby zmieniali swoje nawyki. Codziennie. Żeby zmienić jednak swój nawyk, trzeba zrobić parę rzeczy wcześniej. Oczywiście ważne jest, żeby wiedzieć w ogóle, jakie nawyki zdecydują o jakości naszego życia. Pozwól, że ci je przypomnę. Pierwszy, zaczynaj każdy dzień z gotowym planem. Takie proste, można by powiedzieć banalne, a tylko wierz mi, nieliczni to robią. Zadaj sobie pytanie, czy robisz to w ogóle, żeby każdy dzień zacząć z gotowym planem. Z gotowym planem, ale nie tylko planem pracy, ale tego, co będziesz robił po pracy. Bądź panem swoich emocji. Praktykuj uważność. Nawyk czwarty. Myśl o swoich pieniądzach. Piąty. Pracuj codziennie w ogrodzie swoich marzeń. Szósty. Bądź życzliwy dla świata. Po siódme, czy siódmy nawyk, bądź zdyscyplinowany i wytrwały. Nawyk ósmy. Wyznaczaj czas na indywidualne myślenie i rozwój. Tak nieliczni to robią. Żeby wyznaczyć w swoim planie dnia ten moment na myślenie. Tylko nieliczni tak naprawdę ten nawyk praktykują. Nawyk dziewiąty. Najpierw zrozum, później podnoś samoocenę i asertywność, żyj proaktywnie, dbaj codziennie o swoje zdrowie i wreszcie ostatni nawyk. Stosuj zasadę wygrana-wygrana i wykorzystuj synergię. Łatwo powiedzieć, prawda? Natomiast opowie- powiedziałem Ci na wstępie, że opowiem Ci o tym, co należy zrobić dalej, żeby te nawyki nie tylko zaistniały w naszym życiu, ale naprawdę odegrały ogromną rolę. Po pierwsze, nie wystarczy je znać. Trzeba tak naprawdę zrozumieć, czym się charakteryzuje każdy nawyk. Mało tego, trzeba zrozumieć, jak go wdrożyć. I tutaj chciałbym Ci powiedzieć bardzo ważną rzecz. Mianowicie, ktoś kiedyś puścił taką w cudzysłowie kaczkę, że nawyk wyrabia się w dwadzieścia jeden dni. Mam złą wiadomość. Bardzo często dwadzieścia jeden dni nie wystarczy. Czasami będzie to dwieście dziesięć dni, a może pięćset, a może jeszcze więcej, a może będą to trzy lata, żeby wypracować nawyk. Tego nie wiem, bo wszystko zależy od tego, jak bardzo czegoś nie lubisz robić i jak bardzo tego nie robiłeś, o ile można tak powiedzieć, jak bardzo tego nie robiłeś do tej pory. Jeżeli nigdy nie planowałeś i nie lubisz tego robić, to potrwa.
Po drugie, trzeba wiedzieć, że ta powtarzalność, sama ona, kiedy zrobię to codziennie, będę wdrażał dany nawyk, to po jakimś czasie on się nawykiem stanie. Żeby to jednak się stało, trzeba najpierw podjąć decyzję, czyli trzeba wykonać pewnego rodzaju proces myślowy, który doprowadzi do tego, powiem, okej, dobra, chcę mieć taki nawyk. Mało tego, możesz powiedzieć, chcę mieć wszystkie trzynaście nawyków. One są w sumie komplementarne, czyli wzajemnie się uzupełniają, bo na przykład nie można być uważnym, nie będąc jednocześnie panem swoich emocji. Być życzliwym dla świata może oznaczać na przykład, że będę stosował zasadę win-win i synergię. Czyli jedno z drugiego nawyku, jeden z drugiego nawyku po prostu wynika. Czyli muszę w pewnym momencie podjąć decyzję, czy ja w ogóle chcę się rozwijać. Zadaj sobie to pytanie. Czy chcesz się rozwijać? Po drugie, czy wiesz jak? Akurat tutaj podsuwam Ci bardzo prostą metodologię, bo teraz możesz zrobić jedną fajną rzecz. Jeżeli obejrzałeś wszystkie dziewięćdziesiąt jeden filmów łącznie z tym, możesz zacząć to robić od samego początku. Wrócić do pierwszego filmu i znowu przejść przez wszystkie dziewięćdziesiąt jeden. Mało będzie? Zrób to jeszcze raz. I jeszcze raz. I będziesz mieć w tym momencie prawie trzysta sześćdziesiąt pięć dni. U większości powinno zadziałać. Pod warunkiem, że będziesz to robić konsekwentnie, systematycznie, codziennie i z motywacją, że chcesz cokolwiek w swoim życiu zmienić. Czyli mamy już myśl, decyzja, zaplanuj teraz swój własny system do wdrażania nawyków. Czyli na przykład, jeżeli mówimy o nawyku pierwszym, zaczynaj każdy dzień z gotowym planem. Oznaczać to będzie, że trzeba gdzieś tam w ciągu dnia, może wieczorem przed pójściem spać, napisać taki pierwszy zgrubny plan na następny dzień, a potem być może rano po przebudzeniu o piątej czy szóstej napisać już dokładnie kiedy, co, z kim i dlaczego będziesz robić. Nie tylko w obszarze pracy, ale we wszystkich sześciu obszarach heksagonu szczęścia. Nie wiesz, co to jest heksagon szczęścia? Wróć do filmów, tych właśnie dziewięćdziesięciu poprzednich filmów, a tam na pewno się o tym dowiesz. Ergo, wszystko jest trudne, zanim stanie się proste. To takie banalne, ale tak jest. Po drugie, nic nie jest dobre, jeżeli tego nie robimy. Dlatego też chcę Ci na koniec, w ostatnim filmie życzyć, żebyśmy zrobili pewnego rodzaju synergię. Ja będę na tym kanale tutaj co jakiś czas wrzucał filmy, które Cię będą wspierać we wdrażaniu tych nawyków. Ty możesz napisać tutaj piękny komentarz, opowiedzieć o mnie innym ludziom. Możesz też wrzucić to u siebie na przykład na social media. Możesz to polubić. Możesz to na przykład w jakimś stopniu zarekomendować innym, żeby wdrożyli te nawyki w swoim życiu.
I zrobimy w tym momencie synergię, zrobimy zasadę win-win. Ty dostaniesz ode mnie ciekawy materiał i będziesz go otrzymywał ode mnie w przyszłości, a ja dzięki temu będę docierał do większej liczby ludzi. Myślę, że to jest fair, prawda? Dlatego też chcesz być wiarygodny, powiadasz, dla innych? Jest tylko jeden sposób. Zacznij to wdrażać u siebie. Zacznij po prostu to robić. A wiesz, jaka jest dobra wiadomość? Zobaczysz, jak niezwykłe zmiany nastąpią w twoim życiu. Jak życzliwość wyleje się ze wszystkich stron, jeżeli wytrwasz odpowiednią liczbę dni, praktykując ten nawyk. Jak poprawi się twoja samodyscyplina i wytrwałość, kiedy zaczniesz każdego dnia ćwiczyć swój charakter. Bo uwaga, z czasem staniesz się wolnym człowiekiem. To jest moja obietnica dla ciebie. Jeżeli wdrożysz te wszystkie trzynaście nawyków, z radością zauważysz, że stałeś się wolnym człowiekiem. Czy to nastąpi u ciebie konkretnie za dziewięćdziesiąt jeden dni, a może za sto osiemdziesiąt dwa, a może za trzysta sześćdziesiąt cztery? Nie potrafię ci zagwarantować, bo cię nie znam. Nie wiem, na jakim poziomie jest twoja samodyscyplina, życzliwość dla ludzi, uważność, czy jesteś panem swoich emocji. Być może ty zrobisz to już za dziewięćdziesiąt jeden dni, czego ci z serca życzę. Ale nie poddawaj się. Każda, nawet najdłuższa podróż zaczyna się od pierwszego kroku, więc zrób go proszę dzisiaj, teraz. Zaplanuj od dzisiaj swoje dziewięćdziesiąt jeden dni z trzynastoma nawykami. trzynaście tygodni, po siedem dni przeznaczysz na każdy nawyk, a potem wrócisz do tego. I znowu, i znowu, i znowu. A zobaczysz, jak niezwykłe rzeczy nastąpią w twoim życiu. Wspaniałego życia, życza. Co ja mówię? Wspaniałego życia ci życzę. To taki łamacz języka. Tego ci życzę z całego serca. Do zobaczenia tutaj na moim kanale. Wszystkiego dobrego.